Witajcie, jestem Kacper i na co dzień pracuję w salonie Volkswagena Zimny w Piotrkowie Trybunalskim. A dziś zaprezentuję Wam nowego Volkswagena T-Crossa. W nowej wersji ten kompaktowy S U V przeszedł wiele zmian, co czyni go jeszcze bardziej atrakcyjnym. Jego wygląd stał się bardziej dynamiczny, a technologia bardziej zaawansowana. Zobaczmy, co się zmieniło. T-Cross zyskał nowy, bardziej wyrazisty wygląd. Przód samochodu został odświeżony. Mamy tutaj nowe reflektory L E D, które nie tylko wyglądają nowocześnie, ale też pozwalają na jazdę na długich, drogowych światłach bez oślepiania innych kierowców. Nowa osłona chłodnicy z listwą świetlną oraz przeprojektowany zderzak nadają mu bardziej dynamiczny charakter. Z tyłu zauważamy nowe lampy oraz zmieniony kształt zderzaka. To S U V, które z pewnością przyciągnie wzrok na ulicy. Pojemność tego bagażnika to trzysta osiemdziesiąt pięć litrów, ale jeżeli potrzebujemy tego miejsca więcej, możemy przesunąć tylnią kanapę i mamy wtedy czterysta pięćdziesiąt pięć litrów. Jednak to nie wszystko. Kanapę tylnią możemy całkowicie złożyć i w ten oto sposób otrzymujemy prawie tysiąc trzysta litrów. Ale to nie wszystko. Jeżeli mamy do przewiezienia coś naprawdę długiego, również przedni prawy fotel możemy całkowicie złożyć. W ten sposób możemy zmieścić gabaryty o łącznej długości dwóch metrów i czterdziestu centymetrów. Wnętrze T-Crossa to miejsce, w którym możemy liczyć na wszechstronność. Mamy tu liczne schowki, które pomieszczą wszystkie nasze niezbędne przedmioty.
Fotele dzięki wysokiej pozycji zapewniają nam dobrą widoczność. Możemy je regulować dla komfortu kierowcy i zapewniają wygodę podczas podróżowania. A środkowe elementy zostały wykonane z poliestru, pochodzącego w stu procentach z recyklingu. Centralnym punktem wnętrza jest ośmiocalowy ekran dotykowy systemu infotainment. Oferuje on integrację ze smartfonem dzięki Apple CarPlay i Android Auto. Możesz korzystać z nawigacji, odtwarzać ulubioną muzykę, a nawet zarządzać głosowo samochodem. Do tego cyfrowy kokpit, który dostosowuje się do Twoich potrzeb, wyświetlając najważniejsze informacje tuż przed Twoimi oczami. Oczywiście większością funkcji możemy sterować za pomocą multifunkcyjnej kierownicy, tak aby podróżować bezpiecznie. Dwustrefową klimatyzacją możemy sterować za pomocą dotykowego panelu, a także za pomocą ekranu infotainment. Samochód został wyposażony w wiele systemów bezpieczeństwa. W T-Crossie możecie liczyć na front assist, lane assist czy side assist, a także aktywny tempomat. To sprawia, że podróżuje się komfortowo, a przede wszystkim bezpiecznie. Nowy T-Cross oferuje silniki o pojemności litra i półtora litra przy mocy od osiemdziesięciu sześciu koni do stu pięćdziesięciu. Ciekawe jest to, że to są silniki tylko i wyłącznie benzynowe. Odświeżony design, przestronne wnętrze i zaawansowane systemy bezpieczeństwa i infotainment to wszystko czeka na Ciebie w nowoczesnym S U V-ie, jakim jest Volkswagen T-Cross. Odwiedź salon Volkswagen Zimny przy ulicy Wojska Polskiego sto dwa w Piotrkowie Trybunalskim i umów się na jazdę próbną.